Cześć wszystkim, dzisiaj przedstawię skład reprezentacji Polski, jeśli chodzi o piłkę nożną na mecz Polska kontra Finlandia, więc w jakim zestawieniu wyjdziemy, bo jest też przypadek, jeśli chodzi o koronawirusa w polskiej drużynie, czy będą kolejne przypadki, czy to nie będzie problemem, bo przecież rozgrywamy trzy mecze w przeciągu praktycznie siedmiu dni. No właśnie, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, na mecz Polska kontra Finlandia. Przypuszczalny skład reprezentacji Polski to jest Drągowski, Bereszyński, Bochniewicz, Walukiewicz, ewentualnie Glik, Karbownik, Klich, Moder, Linetty, Grosicki, Kądzior, Milik, albo tutaj też Piątek, tak? Tak wyglądałoby to zestawienie, czyli Walukiewicz albo Glik, albo Milik lub też Piątek. Tak miałoby wyglądać właśnie to zestawienie, jeśli chodzi o jedenastkę. Jeszcze raz ją przedstawię. Drągowski, Bereszyński, Bochniewicz, Walukiewicz, ewentualnie Glik, Karbownik, Klich, Moder, Linetty, Grosicki, Kądzior, Milik albo Piątek. No tutaj ewentualnie, ponieważ po prostu nie są, nie mamy tutaj stuprocentowej pewności, tak, czy rzeczywiście selekcjoner wystawi tych zawodników. Wiemy o tym, że jeśli chodzi o Rybusa, to stwierdzono u niego koronawirusa. Piłkarze reprezentacji poddawani są testom. Praktycznie takie trzy testy muszą przejść w przeciągu tego tygodnia. E, tak, e, ostatni test chyba jest po prostu na czterdzieści osiem godzin przed meczem. Tak jest po prostu zgodnie z protokołem FIFA. No i Rybus dalej przebywa po prostu z reprezentacją Polski w hotelu, natomiast jest on w izolacji, tak? E, miejmy nadzieję, że kolejni zawodnicy nam nie wypadną przez koronawirusa, no bo to będzie tragedia, zwłaszcza, że po prostu te następne dwa mecze. Z Finlandią jest to mecz po prostu towarzyski, no to jeszcze okej, ale następne mecze są jednak mimo wszystko istotne. No każdy mecz reprezentacji Polski jest istotny, tak? Natomiast w kontekście koronawirusa, no z tym praktycznie nikt nie zwycięży. No właśnie, tutaj mogłoby dziwić to zestawienie, że Drągowski ma być w bramce, tak? No bo Szczęsny był na kwarantannie praktycznie do środy, natomiast Szczęsny i tak nie był um, brany pod uwagę, to mówił selekcjoner na konferencji prasowej, jeśli chodzi o reprezentację Polski, tak, że Szczęsny i tak miałby nie wystąpić w tym pierwszym meczu, przynajmniej z Finlandią. Zobaczymy jak w tych dwóch kolejnych meczach, więc tak to wygląda. No wiemy, że koronawirus pokrzyżował tak naprawdę szyki, jeśli chodzi o reprezentację Polski, no bo Rybus ma koronawirusa, nie wiadomo, czy kolejni zawodnicy nie będą mieć koronawirusa. Kolejna sprawa to jest selekcjoner Jerzy Brzęczek miał koronawirusa, ale wyszedł z tego. Też jest takie pytanie, tak, czy to dobrze, że po prostu tak szybko wraca do tej drużyny, czy nie powinien mieć jeszcze po prostu taki okres, okres karencji, tam nie wiem, tygodnia czy dziesięciu dni. Niby są takie informacje, tak, że dziesięć dni po prostu człowiek powinien po prostu po przejściu koronawirusa nie wychodzić, nie kontaktować się, bo może dalej zarażać, no ale skoro nie ma już tego wirusa w organizmie, no to teoretycznie nie powinien zarażać. No nie wiem, tutaj na pewno po prostu P Z P N Przestrzega wszelkich norm, wytycznych, które zostały ustalone. Natomiast tak miałoby wyglądać to zestawienie, tak miałoby właśnie wyglądać to zestawienie. To ciekawe, nie ma tutaj Roberta Lewandowskiego, tak, na ten mecz z Finlandią, a przecież Robert Lewandowski dalej jest w dobrej dyspozycji. Ciekawe też jest po prostu pytanie, jeśli chodzi o Milika, bo Milik wiadomo, że po prostu ma te perturbacje związane z klubem. Fajnie to tłumaczył praktycznie Mateusz Borek na kanale sportowym, gdzie dokładnie tłumaczył, tak, miał pójść do tego klubu, do Bayeru Leverkusen, potem miał do Atletico Madryt pójść, do Juventusu, do Romy, to upadło, tamto nie, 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 nie skończyło się, tam był koronawirus, tam ci nie mieli pieniędzy, ci chcieli płacić tylko przez rok. To też może być fajny po prostu występ, jeśli chodzi o Milika w tej reprezentacji Polski, bo będzie chciał pokazać się z jak najlepszej strony, że jego wartość dalej jest tak rynkowa bardzo duża, że po prostu kluby rzeczywiście były zainteresowane pozyskaniem tego zawodnika. No ja muszę powiedzieć, że sam już po prostu zgłupiałem, jeśli chodzi o Milika. Do tego klubu miał pójść, do tamtego i tak dalej. No, z perspektywy kibica, który może się tak nie angażuje tak w piłkę nożną, ja nie mówię o mnie, tak, no bo ja codziennie praktycznie żyję tą piłką, no to ktoś by mi powiedział, o, pewnie Milik po prostu to sobie wybiera między klubami, a to nie jest takie proste, tak wiele czynników tam się praktycznie nałożyło. Natomiast w tym zestawieniu mielibyśmy wystąpić. Co ciekawe, tutaj Moder, tak, a więc ten zawodnik, który odchodzi z Lecha Poznań za gigantyczną sumę, praktycznie jeśli chodzi o Ekstraklasę, jedenaście milionów euro, no tam jest dziesięć i pół miliona euro, tak. Mówi się też tam o różnego rodzaju zmiennych, jak będzie występował w rozgrywkach i tak dalej, jest suma od następnych transferów. Mimo wszystko jest to i tak rekord transferowy, jeśli chodzi o Polską Ligę Ekstraklasę. Majecki to kosztował tam, tak, A S Monaco wykupiła go z Legii Warszawa za siedem osiem milionów euro. Natomiast tutaj no, Moder teraz pobił praktycznie ten rekord, tak, finansowy. Tak wygląda to zestawienie. Wydaje mi się, że Drągowski tak, to też będzie dobry, dobry po prostu bramkarz. Akurat jeśli chodzi o pozycję bramkarza, to nie mamy tutaj problemu, jeśli chodzi o naszą grę. Wydaje mi się też, że po prostu tutaj też Piątek, tak, to też jest ciekawa sytuacja, bo Piątek ma opuścić Hertę Berlin, miałby się przenieść do Włoch znowu, ale czy rzeczywiście do tego dojdzie, to zobaczymy. Mówiło się o zainteresowaniu praktycznie ze strony Fiorentiny, że Fiorentina chciałaby go wypożyczyć, a następnie praktycznie, gdyby się spisał, po prostu go wykupić. Zobaczymy. Na pewno Piątek też jest głodny gry. Wydaje mi się, że tutaj mimo wszystko tak, takie właśnie tutaj, jeśli chodzi o zestawienie tych zawodników, no to mimo wszystko po prostu tutaj to będzie dobry, no, optymalny praktycznie skład na, na Finlandię. No nie ma co ukrywać, no Polska powinna zwyciężyć w meczu z Finlandią, chyba że rzeczywiście po prostu drużyna by się tak pochorowała, by były kolejne przypadki koronawirusa. Pytanie też jest takie, takie jeśli chodzi o Rybusa, czy on po prostu miał kontakt z piłkarzami i tak dalej i czy nie doszło do, do zarażenia kolejnych zawodników, no byłaby to tragedia, tak? To by kompletnie rozłożyło nam tutaj te mecze. Natomiast właśnie, no, w tym meczu z Finlandią nie ma zagrać Robert Lewandowski.
No i teraz też, też, to, to też jest takie pytanie, bo wiemy, że Robert Lewandowski nie grał w tych meczach wrześnio, wrześniowych. Teraz znowu praktycznie ma otrzymać odpoczynek, tak, Robert Lewandowski, czy nie powinien... No wiadomo, że Robert Lewandowski niczego nie musi udowadniać, jeśli chodzi o reprezentację Polski, ale mimo wszystko powinien wystąpić, tak, dać po prostu jakość, no bo rzeczywiście tutaj jest potrzebny, tak, jeśli chodzi o tą reprezentację. A aż tak nie jest, wydaje się, zmęczony, jeśli chodzi o grę w Bayernie Monachium, bez przesady. Zwłaszcza, że teraz Bayern Monachium dokonał wzmocnienia też po prostu, jeśli chodzi o napastnika. Douglas Costa wraca praktycznie tak do Bayernu Monachium, był w Juventusie, teraz wraca na wypożyczeniu, tak, jest z Juventusu. No i ma być tym zmiennikiem dla Roberta Lewandowskiego, żeby Robert Lewandowski nie był cały czas eksploatowany, a Douglas Costa w przeszłości występował w Bayernie Monachium. Więc tak wygląda praktycznie to zestawienie, tak? No i też tutaj wielu zawodników, znaczy to te mecze trzy będą mogą być ciekawe z, z, z tej perspektywy, że wielu zawodników ma coś do udowodnienia, może zmienić kluby, chociażby Grosicki, który znowu praktycznie jest bohaterem ostatnich tutaj godzin okienka transferowego, więc wielu z tych zawodników, tak jak na przykład Piątek, Grosicki, e, czy Moder na przykład będzie chciał się za, dobrze zaprezentować w reprezentacji Polski, że rzeczywiście klub, który wydał za niego takie pieniądze, e, to były warte pieniądze, może się zaprezentować z dobrej strony. No zobaczymy, tak? Też jestem ciekawy tej dyspozycji Kądziora, tak, który występuje w Eibarze, jak on się zaprezentuje, czy rzeczywiście zrobi krok w przód, jeśli chodzi o swoją karierę, jak to wszystko będzie wyglądało. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że Mateusz Borek będzie komentował te mecze, jeśli chodzi o reprezentację Polski w telewizji polskiej, tak, zamiast po prostu Dariusza Szpakowskiego, ale nie ma co się obawiać, Dariusz Szpakowski będzie komentował kolejne mecze. No ale to dosyć ciekawa sytuacja, tak, żeby Mateusz Borek komentował po prostu mecz reprezentacji, zawsze po prostu kojarzony był z Polsatem, no a teraz ten mecz skomentuje właśnie w telewizji polskiej. Niektórzy po prostu nie, pisali o tym, że nie mogą się doczekać duetu Szpakowski-Borek, tak, jeśli chodzi o mecz reprezentacji Polski. Być może doczekamy się takiego duetu. Okej, to wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Cześć!